W dniu 17 sierpnia 2024 roku rozmawiam z panem Władysławem Bochenkiem, obecnie mieszkańcem Chodzieży, który urodził się we wsi Świtarzów koło Sokala na kresach południowo-wschodnich II Rzeczypospolitej Polskiej. Panie Władysławie, proszę nam opowiedzieć o losach swojej rodziny podczas II wojny światowej.
Teraz ja, no, urodziłem się w Świtarzowie 1 marca 1936 roku i mieszkałem w Świtarzowie do 1943 chyba. I w ten czas widziałem, jak, bo ojciec w 1939 roku był na wojnie zmobilizowany i walczył, jechał no, w jakimś tam szóstym balonie administracyjnym w Lwowie i jechali cały transport na pomoc Warszawie. Nawet taki był długi pociąg, że jedna lokomotywa ciągła, druga pchała. I po drodze gdzieś tam w połowie to Niemcy ich rozbili. Ojciec przyszedł później w mundurze i wszystkim do domu, nie? No i wtedy jak mama zmarła, to wtedy musieliśmy, poszukał sobie drugą żonę, Katarzynę, która pochodziła z Bobiatyna i nazywała się Bogun Katarzyna. I miała rodzinę w Bobiatynie. To jest druga wioska od Świtarzowa gdzieś tam. Nie? Później jak się ożenił, to ją sprowadził do Świtarzowa i mieszkaliśmy w takim, można powiedzieć, czworaku gdzieś, bo nie było gdzie mieszkać, to takim, bo ojciec pracował w tym majątku, to tam gdzieś dostał iśmy tam zamieszkali. I co teraz mam dalej powiedzieć? Wojnę przyszedłem w 1941 roku, jak Niemiec ruszył, to byliśmy tam nawet no, w tym Świtarzowie. I później jak zaczęli, najpierw było widać, jak te Ukraińcy palili stogi wszędzie, były takie łuny, było widać wieczorem, to takie wszędzie łuny, o już tam palą, tam palą, także ci musieli nawet pilnować te stogów przed paleniem. Nawet mój ojciec pilnował, dostał taką jedną rurkę jakąś dubeltówkę i tam musiał pilnować stóg tam Te stogi, bo tam jak wstawiali stogi, to tam tak było dość dużo, dwa, dwa, że jak maszyna szła w środek, to mogła mucić z jednej strony, z drugiej strony, nie? I to taka lokomotywa jakaś była taka czarna, na parę czy coś, to tak tam mucili, nie? No i później jak tam było, to zaczęli mordować, to myśmy się bali, to ojciec nas wynosił wieczorami pod kupkę siana gdzieś z pół kilometra od domu, a rano żeśmy wracali, to tak byliśmy. I później nawet raz byliśmy u takiego Ukraińca, ale u niego tam się zbieraliśmy, się przestraszyli i od tej pory uciekliśmy do Sokala. Bo Sokal to był powiatem, to oni tylko Ukraińcy raz napadli na ten Sokal, a tak to tam nie mogli mordować, bo tam byli Niemcy, jakaś posterunek niemiecki i tego. I tamśmy mieszkali i musieliśmy uciekać dalej. To jedni uciekali gdzieś tam na Podkarpacie, a myśmy tam na Zagdzieli, to ach, gdzieś tam to trwało trochę, nie? To były wszy w ubraniach, to raz w Ruskiej Rawie nas wysadzili z tego wagonu, bo ten wagon stał na uboczu, to taka była, wie pan, łaźnia na 50 prysznicem, a w tym czasie jak łaźnie nas tam kąpali, to wsadzali te ubrania do takiej, co tam wszy zabijali, taka dół palili, gorączka, a tam zamknęli w takim pudle, takim czymś, tu była siatka, to te wszy, wie pan, od tej gorączki, bo to były wszy, bo są jakieś wszy, co do głowy idą i co wszy, co w ubraniach są, nie? To przeszedłem tam, później tam tego odtrzepali nas i nie było gdzie mieszkać, to nieraz trzeba, a tam szły transporty niemieckie na wschód, bo tam wojna była gdzieś w Stalingradzie, gdzieś tego, to nie chcieli, musieliśmy czekać, bo nie mieliśmy nic. Tyle mieliśmy, co każdy, ja na plecach. Ja miałem, jako byłem chłopak 5-6-letni, to miałem takie garnki lekkie, tam patelnie, kubek, bo coś trzeba było z czegoś jeść. No a ojciec tam trochę jakieś słoniny, coś tego, nie? Każdy co miał, to miał tylko tyle. Także była taka bieda, że mnie nawet uszyli spodnie, że jakiegoś znaleźli jakiś spadochron i ze spadochronu, bo nie było co tego. No i później takśmy jechali chyba z 2 tygodnie i dojechaliśmy przez Ruską Rawę, tam przez Łańcut, o, w Łańcucie tam jest, przez Łańcut, żeśmy dojechali aż do Ostrowca do Ostrowca Świętokrzyskiego, no i tam nas zabrali i rozparcelowali. Tam jeszcze się zabrała z nami taka jedna kobieta z Lubelskiego, z Krasnego Stawu. Ona później wróciła, bo to było polskie, a myśmy nie mieli do czego wracać. Myśmy się zadomówili, ten Kiryk tam był z tej wioski i my tośmy zadomowili w Wyszynkach. No i tak żyliśmy tego. Ja bym wiedział, że to tak kiedyś bym musiał tego, to bym ojca się więcej przepytał, bo jak tego, a tak to, no, a jeszcze powiem coś takiego, że ja nawet ci z tej wioski nagadali akowcom, że my jesteśmy szpiedzy i tak dalej, to przyszli nas kontrolować, nie? Bo jakby byli szpiedzy, to by nas rozstrzelali, ale później się na szczęście znalazł taki facet, to był ze Sokala. O, mówi, te cholery, tutaj te z wioski gospodarze nagadali na was, że wy jesteście szpiedzy niemieccy i mieliśmy was rozstrzelać. A tu mówi, taka tego, to te nakazali, to wtedy nam dawali ci, jak my tam mieszkali z wioski, trochę mleka i kazali, żeby robić trochę u nich, bo kiedyś ręcznie wszystko robili, także wtedy było dobrze, nie? Tośmy takie ziemianki kopali, bo tam strzelali, bo tam partyzantka była, tośmy nieraz włazili wykopany taki w wierzchu i w tych ziemiankach tam się nieraz spali, a tak to w szkole, w jednej sali to było dwie, trzy rodziny prawie w takiej tej klasie. Taki tłok, tak by czekali, aż się gdzieś skończy wojna i tak zawsze było mowa, że pójdziemy na swoje, to do tego nie doszło.
Wróćmy do mordów banderowskich. Mówił pan, że pana rodzinę tam ze strony, znaczy drugiej żony zamordowano.
Tak. Tak, po drugiej mojej matki to w Bobiatynie wymordowali na Boże Narodzenie.
Proszę to opowiedzieć.
No tam jak one było, tam gdzieś trzy osoby, nie? I tam po kolei wszystkich, bo wtedy na szczęście ta agentka przyszła do nas do tego i się uratowała. Przyjechała z nami aż do Wyszynek. Tak się niektórzy mieli takie szczęście. Mój dziadek to już zamordowali w 1945 roku, bo on pojechał po babkę, bo on pojechał, uciekł, ten no, Żyrowski uciekł, a dziadek pojechał po babkę, żeby ją zabrać, bo tam w Legnicy znaleźli jakiś tam na ziemiach odzyskanych. Jak tam pojechał, to jak raz babkę z dziadkiem, co mnie wychowywali, jak mnie mama zmarła, to tego, bo jak mnie mama zmarła, to tego dziadkowie zabrali nas, nas wychowywali. Nie chcieli dać ojcu do macochy, to ojciec musiał nas z policją odbierać do siebie. Później się pogodzili, jak myśmy tam ich pogodzili. No i tak później to widziałem zabijanie, widziałem to jak Żydówkę zabili, widziałem jak Te Żydzi uciekali przez te dwa chłopaki, to strzelali do nich, też zabili. Widziałem na własne oczy tych czterech Żydów, to tam jak tego no, właściciela, nie właściciela, tego zabili w Gorzeni, on tam mieszkał w tym majątku, to później te Żydzi nie mieli co jeść, to tam się wykazali. Tych to widziałem na własne oczy, nie? Widziałem tych 12 czy tam 10 ruskich żołnierzy. To zaraz na początku lipca była ta wojna, nie? To oni jak szli, to tak mnie to widziałem, widziałem jak byłem przy zakopywaniu tych. Także takim, byłem małym chłopakiem, a takie mordy na mnie tak wywarły wrażenie, że później byłem taki nawet się długo siurałem ze strachu. Taki byłem przestraszony, bo to już nawet młody chłopak, a widziałem, że to chodziło o życie. No.
Proszę powiedzieć, jak miał na imię dziadek pana?
Mój dziadek to Żurowski Michał, a matka, a babka to była Barbara jakaś, Barbara.
Został zamordowany. Michał Żurowski. I w jaki sposób, wie pan, ten dziadek został zamordowany?
No tak jak myśmy słyszeli, to związali drutem ręce, rzucili do wody, do rzeki. Tam taka była, koło tego młyna była taka śluza, to tam rzucili i oni tam się potopili. No. Ale my już nie mogliśmy tam jechać i przy tymi byliśmy, tylko słyszeliśmy od tych innych ludzi, nie, że to zabili w ten sposób. Zdrutowali ich do kupy i wrzucili do wody.
Dziękuję za opowieść o tych zbrodniach.
No.
Należy pamiętać, mówić, nagłaśniać i dokumentować.
No tak.
Wszelkie uzyskane informacje na ten temat zamieszczamy w wymienionych miejscowościach na naszej stronie kresowemiscowości.pl.
No.